Dzień dobry wszystkim, ja jestem MajeR, a dzisiaj gramy kolejne gościnne CW. Dzisiaj goszczę w klanie Pro Fighters. Ze mną jest Konik, Abdul Detonuj i Wenet. Siema, cześć, witajcie panowie.
Witam. Witam, witam.
Witamy.
Witam, cześć.
Dobra, gramy z jakimiś no-name'ami i wygrywamy.
Na midzie jest obity. Dwóch na midzie jeszcze.
Dobra. Będzie tak.
Na serwer chyba poleciał.
Pum, pum, pum.
B, bo rzucił flesza.
Ty słyszysz gdzieś tam flesza?
No, był flash przed chwilą.
Kurczę. I właśnie ten stałem, muszę kupić sobie słuchawki. Może na gwiazdkę mi Mikołaj przyniesie słuchawki. Takich rzeczy nie słyszę, flesza z takiej odległości. O jest, ale zrąbałem, przepraszam.
Pok.
Nie może być tak, żebym ja... A zresztą koleś jakiś ma 500 pingu. Żebym ja rundy nie ugrywał 1 na 1. U, słabo, słabo, słabo.
Na midzie znowu dużo.
Wszyscy midem. Wszyscy są na midzie, jeden idzie kanalizacją.
Dobrze, dobrze. Jeszcze jeden. I leci na A.
No ale ci?
Lecą na A. No.
Wejdzie.
Skurkobańcy.
Masz tu jednego.
O, za późno, za późno, za późno. Go usłyszałem. Dobra. Ja pójdę na tego mida, zejdę.
Okej, to ja pójdę B.
Nikogo na midzie, nie?
Wszyscy idą B.
Kurczę, oni raszują wszyscy.
Dwie rundy.
Dobrze,
Ululu, ululu. A mi ładnie wyszedł.
Ten IT Alex, dobre ma info chyba. Coś mi się wydaje, że on ma dobre info, wiesz? Wiecie?
No.
Ale może się mylę, może jest czysty i tylko po prostu i tak lamimy, w sensie ja lamię.
Też ma troszeczkę łatwiej, bo ma 50 amunicji, nie?
Tylko jednego ciupłem na tym idzie.
Serwer padł.
Na B jest jeden. Spoko.
Podchodzi jeden A. Wraca serwer.
On ma info chyba dobre.
Ale wątpię, bo tutaj nie biegałem w ogóle.
Dlatego mówię, że ma dobre info, w sensie za dobre info. Od Boga info.
Dobra, ja zraszuję, wiesz, MajeR. To tylko tego mida. Idzie na mida jeden.
Serwer 1.
Dobra, padł. Na midzie jest ten typ, obity.
Dwóch wchodzi A, dwóch wchodzi A.
A, ostatnia. Nice.
Brawo.
Jest pierwsza runda, to jest comeback. Robimy comebacka i to wygrywamy, bo nie mogą nas bić jakiś... Znaczy w sumie jeden człowiek, tak? Z P90. Jakiś pros z publika.
Serwery. Awka serwery. Ubity.
Wszyscy idą midem. Dwójka idzie midem.
Midem czy B? Okej.
Na B jest.
No bo jak uciekł z serwerów, a miał skopę.
Chyba plantuję.
Brawo.
Nice.
A dziękuję, dziękuję.
Jeden idzie na B.
Serwery padł.
Ten pros idzie na B. Skubaniec daje... <laughs> Dobry jest i patrzy już na mida. Na mida patrzę, od B na mida. No mówiłem, że tam patrzy. A on coś ma, tak mi się wydaje.
Na A jest chyba.
Na B.
Poleciał na B chyba.
No a poleciał? Od B, mówisz? Powiesz mi, amigo, co ma za słuchawki? Bo ja właśnie myślałem nad słuchawkami, a jak ty mówisz, że ty słyszysz wszystko, to chętnie, chętnie bym kupił podobny zestaw słuchawkowy.
Tracera.
No a coś więcej?
Zaraz ci powiem, zaraz, zaraz.
Dobrze.
Muszę znaleźć, czekaj.
O Jezus, dwóch mid, dwóch mid. Dwóch, jeszcze dwóch mid. Jeszcze jeden na midzie na pewno.
Mid jeden.
No, niepotrzebnie zraszowałeś z tą snajpą.
Nice.
I nie raszujcie, bo on nas może wszystkich wybić. Bo on ma info od Boga, mówię wam.
Na B, na B idzie.
On wszystko wie, on wie, że ja jestem 9B. Patrz, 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 co on robi, patrz, co on robi, ty.
Jest na schodach na B, tak?
I szałaput. O, 9B, biegnie 9B.
Raszuję.
Kurde, jaki to szałaput.
Kurde, on wygrał. Fuck, fuck, fuck. Niepotrzebnie się wychylałem, bo padł od nade'a.
Chyba coś ma, tak mi się wydaje.
Szkoda. Szkoda rundy.
Ale wydaje mi się, że coś ma.
Ta, no mówię, nowy pros w takich jest. A chcecie, możecie, nie wiem czy... Chociaż takie wideo, czy takie wideo coś pokazuje? Nic nie pokazuje, nawet jak się do supportu wyślę pewnie, nie? Nie wiem, nie znam się, bo nigdy nie wysłałem.
No, napisał jeden, że ma WH i... Nie pamiętam, że jakieś infinity ammo.
Midem jeden.
Czyli że tak.
Kurde, słabo.
Cały czas ma... Nieskończone ammo ma. Napisał mi na privie.
Kto ci napisał na privie?
Że ma cheaty, ten typ.
No to rób screenshoty, masz filmiki. I no niech bana dostanie, nie? Bo no nie jest. No niestety, no widzicie, no i tak jest, czasami się trafi na hakera. No życie, życie.
Dobra, screenshot.
No ja już wiedziałem po kurczę, ja już wiedziałem po kilku rundach coś mi nie pasowało, nie. Za dobrze wszystko wie.
WH ma podobno i nieskończone ammo.
Ale idzie go zabić. Wiem, ciężko, bo ciężko, ale da radę czasami. To, że ma WH, to inaczej, że jest dobrym graczem.
Dokładnie.
Plecy. Kurczę. Na serwach jest jeden.
1B.
Jeszcze łaput, o, patrz.
No,
Jeszcze chyba nawet speed hacka, bo tak trochę. Chociaż, nie wiem.
no szkoda, no trudno, no nic nie zrobimy.
Nice.
Jeszcze dwóch macie. Nie masz, Abdul, pistoletu? Od mida ostatni, plantuj B sobie na spokojnie, plantuj B.
O Boże, co ja zrobiłem? Ugraj.
Szkoda, szkoda. Jeszcze tylko jestem ciekaw, zobaczymy, jak się nazywa klan. Żeby wszyscy, którzy ewentualnie to zobaczą, wiedzieli, żeby z tym klanem nie grać. No niestety, no szkoda, że tak trochę smutno. Kończymy te gościnne CW. Byłem gościem, no ale niestety hakerzy. To jest klan ProFighters, polecam mimo wszystko, a klan, przeciwko któremu graliśmy, to jest L200 Disastro. Nic, trzymajcie się, cześć.